Abi, czy jest szansa na to, żebym ja plecak wziął od ciebie, kupił, czy coś?
Smell like today. Look who's back. Anything worth keeping in the storage?
Eee, otwórz magazyn.
The storage room is at your service.
Okej, to są kieszenie tylko. Eee, weźmy apteczkę. Eee, napój energetyczny. Żywność w puszce. Pieniądze. Żywność w puszce. Dobra, plecak albo kupimy.
Ready. If you need anything else, I'm always here.
Mam pytania. Eee, albo kupimy.
See you again.
Amo jeszcze, no tak. Albo kupimy. O, mogę zaprosić kogoś do... O kurwa, chciałem z Abi pogadać, a nie zaprosić się do, do, do składu, mordziu.
It's such a nice day today, isn't it?
Pytanie jest następujące. Czy plecak możemy kupić tutaj, czy musimy go znaleźć? Yy, otwórz magazyn.
Put your things in here.
Dobra.
Come anytime.
Na razie kasę zostawiam. Do widzenia.
See you again.
Aha. Po kimś został tylko i wyłącznie tablet. Guns and ammo.
I sometimes miss my old
See this scar? Scratched by an. Well, soldier, have you read?
Handel. Musisz mieć plecak.
Choose, buddy.
O, no masz plecak. Eee, okej, okej. Ja mam trzy tysiące, więc stać nas na... O, my mieliśmy plecak za tysiąc dwieście, moi drodzy. Ale stać nas na takie drobne zakupki. Dobra, wracamy się po siano. Ale weźmy tyle, ile będziemy potrzebować.
Choose, buddy.
E, ani grama więcej. E, amunicja, broń jest. Nie będziemy brali jakiejś secondary. E, wydaje mi się, że taki plecaczek możemy sobie kupić. E, nawet taki, szczerze. Nie potrzeba nam więcej. Mm, kamizelka kuloodporna. Chyba nie. Granaty. Może jeden odłamkowy, żeby zobaczyć, z czym to się je. Hełmu nie będziemy potrzebować na razie, magazynki i tak dalej, to nie. Dobra, dziękuję serdecznie, do widzenia, mam, wiem wszystko.
Until we meet again.
Ale może leży twój plecak w tym miejscu, co zginąłeś. Um. No na serwerze roleplay pewnie za powrót do plecaka bym dostał bana, tutaj raczej nie.
How are things going? Hey, good luck with
Porozmawiajmy z Abi i weźmy od niej pieniądze.
Hey, you're looking good.
Pytanie, czy będziemy mogli wziąć na przykład połowę tych pieniędzy, czy, e, czy nie.
Put your things in here.
Mogę. Weźmy tysiąc pięćset.
You don't have to worry about this. See you again. Big crowd of applauding and cheering us on.
Siemaneczko.
The army taught me to do daily minimum.
Haha, you know what? I actually like it. What can I do?
Dziękuję serdecznie, Filipie, za rajdzika. Jak ta nowa gierka, właśnie się przekonujemy, właśnie sprawdzamy, właśnie testujemy. Dochodzą mnie słuchy, że jest kijowa. Eee, szczerze? A nie było alertu? Był, ale chyba tylko i wyłącznie słychać, ale nie pokazało się. Dziękuję serdecznie, Filipie, za rajdzika. Witam wszystkich opapcia Platiniego, witam, dzień dobry, Filipie. Widziałem, że dzisiaj naprawdę taki ciężki dzień streamerski, bo i przecież Call of Duty od samego rańca, teraz chyba jeszcze Football Manager. Witam wszystkich widzów, ja zapraszam was do Days Gone. Nie, nawet nie wiem, jak ta gierka się nazywa, jak ona się nazywa. E... The Day Before? The Day Before. Zapraszam was do The Day Before i zaraz zobaczymy, z czym to się je. Słuchajcie, no jak nie, nie zapłacą za promocję gierki, to ciężko nawet spamiętać nazwę. Sprawdźmy to. E, bierzemy, e, handlujemy z tym typem.
Expensive art.
Dziękuję serdecznie, Kasztano, za e, subskrypcję. Jeszcze raz, Filipie, dziękuję za rajdzika. Słuchajcie, kupujemy plecak. Kupujemy plecak. Za mało monet? A, już kupiłem. Już go kupiłem i zostało nam pięćset dolarów. Czy ta, te, też ich monetek, ich waluty. I za to możemy sobie kupić... Chciałem kupić granat, ale widzę, że nie wystarczy mi pieniędzy. Celownika raczej nie chcemy. Za pięćset nic raczej nie kupimy, więc idziemy to z powrotem schować do magazynu. Ale dzięki założonemu już plecakowi będziemy mogli lepiej rozporządzać ekwipunkiem i w końcu wybrać się lutować. Nasza postać powinna nawet mieć dodatkowe punkty do tak zwanego lutowania, więc myślę, że będzie to ciekawa przygoda. Jeszcze raz dzięki, Filipie, za rajdzika i witam wszystkich widzów Filipa.
I'm heading to Rob's farm.
Dobry wieczór, dobry wieczór, witam serdecznie. Sprawdźmy, z czym to się je. Ruszamy na pierwszą w naszej e, historii przygodę.
Want to store some items in the storage?
Dobra, wyszliśmy już raz, ale bez ekwipunku to się nie liczy. Otwieramy magazyn, zostawiamy u niej kaskę i tyle.
Feel free to use it.
I lecimy.
Done.
Do widzenia.
Take care of yourself.
Na razie nie kupuję magazynków. Na razie zobaczymy, jak, jak z tym lutowaniem, jak ta broń, jak się strzela z niej, ale wydaje mi się, że kwestia jest też taka, że może powinniśmy zainteresować się jakąś bronią z tłumikiem, bo słyszeliśmy w nieopodal strzały i te zombiaki się zeszły.
How are things going? Zombies go down fast.
Magazynki muszę kupić? Żeby użyć tej broni?
Muszę... Zaraz zobaczymy.
You have entered the danger zone.
S Z F sto dwa to dwunasty miesiąc
Collect as much valuable loot as
That's okay.
złoty
possible and return to
I'll just sell stuff to the
medaliki od razu
Woodbury.
trader and it'll be fine.
pięćdziesiąt
Nie muszę. Dobra, sprawdźmy to. Okej, i widzę, że za każdym razem wychodzimy jakby z innego punktu. Za każdym razem wychodzimy z innego punktu. Rozejrzyjmy się w takim razie po mapce, gdzie jesteśmy w tym momencie. Jakieś tutaj motywy akustyczne. Posterunek policji. O, jesteśmy blisko posterunku policji. Jeden z mieszkańców tej cudownej posiadłości powiedział nam, że warto rozejrzeć się po posterunku policji, jeżeli chcielibyśmy poszukiwać jakiejś dodatkowej broni. Więc spróbujmy to zrobić. Okej, słyszę tutaj strzały w pobliżu. Delikatnie. O kurwa mać! Wiesz. Azjatycki serwer, słuchajcie, wybaczcie, jeżeli będą jakieś delikatne lagi. O, mamy kolejnego. O. Okej. Nie wiem, czy to przez to, że to jest azjatycki serwer, czy że tak dobrze mechanika została tutaj wprowadzona i rozbudowana. Dobrze, sprawdźmy w takim razie. No, doświadczeni z DayZ jesteśmy i doskonale wiemy, że w takich miejscach bardzo często jest jakiś dodatkowy loot. Jestem ciekaw też, jak w ogóle wyglądają te perki z lutowaniem, no bo co, mam większą szansę, że znajdę coś, co będzie leżało na ziemi, czy może wręcz przeciwnie? Looting odbywa się tutaj tylko i wyłącznie na zasadzie... Oho, tam widzę zombiaczki jakieś. Looting wydaje mi się, że odbywa się na zasadzie właśnie takiej, czyli otwieram torbę i zaglądam do niej. I widzę krótkie spodenki, shorty. Chciałbym zobaczyć w nich Abby. Damy Abby te shorty. I powiemy, przebierz się dla nas. Dała nam już naprawdę dużo. Dostęp do magazynu, dodatkowo jeszcze trzy tysiące złotych monet. Wydaje mi się, że to również będzie mogła dla nas zrobić. Mhm, a tutaj mamy rurę wentylacyjną. Możesz myśleć, że się na nic nie przyda, ale w Woodbury znajdziemy dla niej zastosowanie. Okej. To też dla Abby. Eee, proszę, chwyt pistoletu. Świetnie. Coś tutaj lutujemy, słuchajcie. Coś tutaj lutujemy.
Ale posterunek policji to jest nasz główny cel i plan. Oho. Słyszę bardzo blisko gdzieś strzały. Sprawdzę, czy on... Oho. Gdzieś tam. Gdzieś tam w tym kierunku. Ktoś strzela. Pojedynczymi kulami. Upewnijmy się, że magazynek został przeładowany odpowiednio. Zajrzyjmy jeszcze do polowego szpitala. Zerknijmy, czy na ziemi a jakoby nic nie leży. Ale wydaje mi się, że nie. Obszar czysty. Dobra. Nie wychylmy się w kierunku strzałów, nie dając o sobie znać. Wydaje mi się, że one są coraz jakby bliżej. Nagle ucichły. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej w kierunku Police Station, czyli miejsca, w którym faktycznie powinniśmy znaleźć jakąś broń, ale widzę torbę z lekami. Przelutujmy ją. Okej, jest problem z przeskoczeniem. Torba z lekami. Medyczna torba. A w niej Tanelol. Talenol. Natychmiast zwęża naczynia krwionośne, zmniejszając efekty drżenia dłoni, kaszlu i złamania żeber. O dziewięćdziesiąt procent. Zmniejsza efekt złamania żeber. Przez krótki czas. <laughs> Na chwilę jakby ci się te żebra spajają ponownie i dopiero jak przestanie lek działać, to znowu są połamane. <laughs> Na ka- Kurwa. Lek na kaszel i złamane żebra. Zatrzymuje nagły spadek energii i odwodnienie przy... I odwodnienie przy złamaniu <laughs> żeber. Kurwa, no powiem wam szczerze, mają te leki, mają te leki postapokaliptyczne. Dobra, sprawdźmy to. Okej. Eee, bateria A A. Bateria często używana w przenośnych urządzeniach elektrycznych. To wycie mienie pokoi. To brzmi, jakby jakiś alarm zbliżał się niepostrzeżenie. Sprawdźmy tylko, czy w tym samochodzie nie ma ni żadnego zombiaka. Czy samochody można też lutować? Można. Otwierasz drzwi i zerkasz do środka. A tutaj? Proszę bardzo, można na rybki iść. Okej, czyli tylko i wyłącznie chyba jedno. Jedno można lutować. Uwa- uważaj na bibuszkę. Będę uważał. Oho. Okej, mamy nową kurtkę wełnianą. I cztery dolary.
Czekajcie, bo ja tutaj jeszcze widziałem, przede wszystkim jest samochód. Można go zlutować. Lokalny, nieznany hello. Okej, teraz pytanie, czy dawać znać o sobie? Czy nie? Nie odpisujemy mu. Czy będę ogrywał awatar? Nie wiem. O! Pamięć RAM. Och. Odkryte. Odkryte. Z tym był problem, słuchajcie, jeżeli chodzi o minus trzydzieści ka. Z tym był problem, z ramami. I mamy pamięć RAM. Uratowany. Dzwonię do ziemniaka, że już nie musi przyjeżdżać. Nie no, już dawno mi pomógł. Ale... Ale proszę bardzo. The Day Before daje również radę. Zobaczmy, czy w karetce coś jest ciekawego do znalezienia. O, zmieniam zdanie. Zmieniam zdecydowanie zdanie. Pakujemy Abi zamiast shorty to w leggings. Sztyk. On jest bardzo blisko. Leonard, dostałem S M S. No jak nic, nakurwiają się gdzieś tutaj, tylko czemu ja ich nie widzę? Niepokojące dźwięki.
Krystian osiem miesiąc.
Panie i panowie, karabin Buffalo.
Potencjał tej gry?
I nóż do masła.
Ciężko ocenić.
Myślę, że to dzięki temu jednemu procentowi, temu perkowi mamy karabin. Trochę go goni. O fuck. O fuck.
Muszę chyba zażyć lek na... Muszę chyba zażyć lek na, na, na zapalenie, na złamanie żeber. Ma hełm. Mam sześć ammo. Ma kamizelkę. Uf. Dobra, idziemy zlutować gościa. Gdzie on jest? To nie ta skrzynka? Czy to wygląda jak jego lód, kurwa? Może to się rozlało? Wypita puszka Pepsi? Kubek kawy ze Starbucksa? No ale gdzie jest ten karabin, który trzymał i dzierżył? Lutuj zombie? Założę się, że wrócę tam i one też zniknęły. Słuchajcie, ale jest bardzo duży problem z amunicją. Na tę e, bohaterską akcję wydaliśmy naprawdę sporo. No i dobra, jak ja mam lutować zombie? Czy jest jakieś coś takiego jak loot zombie? A, nie da się, nie da się. A, to po prostu tak widzu przyszedł i napisał lut, lutuj zombie, okej. Nożyczki. Wydaje mi się, że powinniśmy się wrócić po amunicję i dokupić jeszcze amunicję do tego karabinu Buffalo. Jeżeli się ze mną zgadzacie, to napiszcie jeden. Eee, I teraz tak, ewakuacja. Jak tu wrócić? Jak tu wrócić do domu? Jak tu wrócić do domu? Jak tu wrócić do domu? Eee...